Partnerem medialnym programu jest Antyradio. Sponsorem programu jest Ceramizer, który regeneruje nie tylko silniki motocykli. Sponsorem programu jest Harley Davidson Twin Peaks Warszawa. Sponsorem programu jest Triumph Polska. Sponsorem programu jest Rebel Horn. Witam w programie Motoślad. W dzisiejszym odcinku Mototheodor serwisuje Ducati Street Fighter niedościgłego Waldemara. Profesor Igor testuje Harley'a Davidsona Pan America ST. Niedościgły Waldemar jest jak zwykle niedościgły, ale zadzwonił do mnie i powiedział: słuchaj, mam takiego Ducata, który ma jakieś problemy, gdzie można by cokolwiek zrobić i dowiedzieć się czegoś na temat tego motocykla. Ja wiem, że Teodor to jest człowiek, do którego nawet z Krakowa jeżdżą ludzie, sam prezes z Trondheim, w ogóle nie wiadomo skąd, byle nie Trondheim, bo to brzmi groźnie.
Trondheim przyjeżdżają.
Natomiast Teodor, ty jesteś taką gwiazdą w świecie Ducati. Ja wiem, że twoja skromność nie pozwoli na podkreślanie tego twojej pozycji. Natomiast no, jesteś gwiazdą w świecie Ducati, bo ludzie wiedzą, że jak do ciebie przyjadą, to ty wiesz.
No, uroki specjalizacji. Od 16 lat to robię, więc no siłą rzeczy coś tam liznąłem.
Wiesz, jak zapytałeś mnie, co tam sklecił w swoim garażu niedościgły Waldemar, to powiedziałem, diabli wiedzą, co to jest.
Skleił, skleił faktycznie. Nie no, generalnie to jest przepiękne, wspaniałe i najszybsze, no bo najszybszy to kolor czerwony. Ducati Street Fighter V4S.
No dobrze brzmi, ale zadzwoniłeś, powiedziałeś, świeci mi się Desmo Serwis. Ty popatrzyłeś w wyświetlacz i co powiedziałeś?
Nie, to nie jest Desmo Service. Desmo Service się faktycznie zbliża. Tutaj się inspekcja rocznego przeglądu świeci. Ducati ma tak jak wiele współczesnych motocykli różne interwały serwisowe. Tutaj jest taka przypominajka roczna. Desmo Service się zbliża, ale jeszcze nie teraz.
Teodor, ale wiesz, jak ludzie, zresztą Waldemarek powiedział Desmo, to od razu powiedział <laughs> Desmo, czyli nie mam kasy tyle, żeby za to zapłacić. Wiesz, Desmo jest demonizowane przez ludzi. To jest taki specyficzny, to wytłumaczę może delikatnie, układ zaworów, tam nie ma sprężyn. Jedna krzywka podnosi, druga zamyka zawór. I to tak funkcjonuje, ale ustawić Desmo, ten układ pracujący z zaworami, to jest pewna sztuka. Kiedyś ludzie mówili, panie, jedź pan tam, gdzie potrafią to zrobić. Wiesz, no, czy to jest tak potworna rzeczywiście robota?
Znaczy, ja bym się nie podjął robić czegoś w klasycznym rozrządzie japońskim, więc to nie jest nic potwornego, to trzeba po prostu umieć, trzeba mieć narzędzia, trzeba mieć materiały, literaturę, no i doświadczenie by się przydało.
Ale nie, to jest po prostu mechanika, tylko bardzo wymagająca, bardzo precyzyjna, ale tylko mechanika, no to nie ma magii.
Wiesz, no Włosi wymyślili te systemy, które sprawiają, że no to Niemcy, wiesz, to umówmy się, w Messerschmittach różne rzeczy były montowane.
Niemcy. Włosi to ukradli.
Teraz mówi się, że to jest nowa rzecz, wtryski, tego typu wynalazki. Natomiast wszystko już kiedyś było. Natomiast Desmo jest takim no, bardzo eleganckim systemem, bo jak są sprężyny, no wiadomo, że przy bardzo wysokich obrotach one nie nadążają z zamykaniem zaworów. Desmo nie ma tego problemu, stąd też pewnie można kręcić potężne obroty.
No zupełnie nie, bo to jest mit. Szybko obrotowość, te silniki się nigdy szybko nie kręciły w skali rzędowych czwórek japońskich. Tu zupełnie o co innego chodziło w Desmo. Można by się wdawać w szczegóły techniczne, ale szybkoobrotowość silników Ducati to był mit. I Desmo nie wynika z tego zupełnie.
No dobrze, to po co oni to zakładali?
No, to pozwala na bardzo długie czasy całkowitego otwarcia zaworów, więc dzięki temu osiągali olbrzymie sprawności tych silników, ale nie było to spowodowane szybkoobrotowością silnika.
Czyli robiło to dzięki temu, że napełnienie cylindra było lepsze.
Tak. I bardzo długi był czas współotwarcia zaworów ssących i wydechowych.
A jakby tak ktoś w domowych warunkach, na przykład taki niedościgły, próbował zacząć grzebać w Desmo, to co by to było?
No to trochę więcej by potem naprawa kosztowała.
Słuchaj,
Ale słuchajcie, to jest tak, że faktycznie ja bardzo wiele rzeczy robię w moich BM-kach, którymi się ścigałem. Nawet i skrzynię wymieniałem, robiłem te wszystkie rozrządy i tak dalej. Ale jak to wjechało do mnie do garażu i to, tak jak Teodor powiedział, zaświeciło mi się tam Desmo 1400 km, to mówię, o nie, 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 tutaj mamy profesjonalistę, ja do tego się nie dotykam. Oczywiście wszystkie takie podstawowe rzeczy, jak wymiana oleju, jakieś takie drobne, to sobie to wszystko zrobię, ale tutaj chciałem jednak skoncentrować się na tym, żeby to robi profesjonalista. Zresztą jak tak słuchałem tego przed sekundą z otwartą buzią, no to szacun.
no jak ty można mieć szacunku dla Teodora? Teodor, <laughs> jak zobaczyłeś ten motocykl, to powiedziałeś, jakiś fan karbonu tutaj się załapał.
Tak jest. Tutaj dużo akcesoriów po prostu jest karbonowych, zamontowanych, których seryjnie w tym motocyklu nie ma. On po prostu był czerwony fabrycznie.
Wiesz co, ale to musiał być dziany człowiek.
No tak, te akcesoria Ducati Performance, które tutaj są zamontowane, no to są, no spore są koszty.
Drugi motocykl.
No może nie aż tak, ale no naprawdę to są liczące się kwoty.
Waldemar, czy ktoś, kto sprzedawał ci ten motocykl, był świadom tego, że to jest carbonare?
No tak, jak Teodor tutaj zobaczył ten przecudowny sprzęt, to powiedział, ktoś uwielbia carbonarę <laughs> ze względu na te karbony. Wiesz co, ja wiele lat temu jeszcze jak się ścigałem, dostałem od kolegów z Ducati Toruń tę oto koszulkę i trzymałem ją właśnie na tę wyjątkową chwilę. Zakochałem się w tym motocyklu i mam wrażenie, że ten ktoś był świadomy tego, że ten motocykl jest cały w karbonach, bo to nie są, tak jak mówisz, tanie pieniądze.
Ja o tym motocyklu dowiedziałem się równo rok temu, tak jak Teodor od razu to dostrzegł. On stał 2 lata i czekał na mnie. I no ze względu na brak gotówki i tak dalej, no bo to, tak jak Teo powiedział, no nie są tanie rzeczy, dopiero go zanabyłem niecały miesiąc temu, w związku z czym teraz jestem tego świadom, <laughs> że to są duże pieniądze, dlatego jestem tutaj u Teodora w serwisie, żeby to było dobrze zrobione i żeby to długo służyło.
Teodor, tam przeglądałeś wszystkie możliwe opcje w komputerze motocykla i powiedziałeś, że no tam się zbliżają różne przeglądy, niektóre są przegapione i to rok temu, albo i dwa.
O, już blisko dwa, ten przegląd roczny. No on się po prostu co 365 dni zapala, czy motocykl jeździ, czy nie.
A to świadczy, no mów.
Chciałem jeszcze sprostować, bo wcześniej o tym rozmawialiśmy, bo ten motocykl stał i czekał na mnie 2 lata, chyba, no takie półtora roku, tak strzelam teraz, no ale ze względu na to, co powiedziałem, na ten brak gotówki, no to niestety nie udało się wcześniej i on stał 2 lata, stąd ten serwis, który się zaświecił po ustawieniu daty obecnej, on się zaświecił, że powinien być 2 lata temu, dlatego teraz to wszystko zrobimy.
To właśnie, co w takim serwisie, który się wyświetlił 2 lata temu trzeba było zrobić, a teraz to już na pewno trzeba zrobić.
No poza rozrządem to Ducati to jest motocykl jak każdy inny na świecie, więc mamy jakieś serwisy olejowe, filtry, płyny hydrauliczne, podstawy typu, no nie wiem, opony, serwis zawieszenia. Tak naprawdę w tym modelu co 24 tysiące mamy ten serwis Desmo, czyli tą kontrolę, ewentualnie w razie potrzeby regulację luzów zaworowych. Niestety to jest motocykl, niestety, dość wymagający obsługowo, jeżeli chodzi i pracochłonnie, czasochłonnie, jeśli chodzi o ten serwis Desmo, bo tu trzeba zdemontować ramę z silnika, żeby dostać się do głowic. Ale poza tym taki przegląd roczny to jest jak każdy motocykl na świecie.
No wiesz, biorąc pod uwagę to, że tu masz 4 gary i musisz grzebać w każdym osobno przy tym Desmo, czy w jednym rządku, to trochę roboty będzie. Powiedz mi, czy niedościgły Waldemar, który niedawno zakupił ten motocykl, jak sam powiedział, poległ już trochę finansowo, wyjdzie stąd jeszcze mając cokolwiek w kieszeni?
Myślę, że się dogadamy.
Waldemar, <clears throat> przyjechałeś dzisiaj w kurtce Rebel Horna. Wczoraj zadzwoniłem do ciebie i powiedziałem, Ducati to ja chwilowo raczej mieć nie będę, a mam pełny kombinezon Rebel Ducati i zaczynamy hachmęcić. Może coś pochachmęcimy? A niekoniecznie, bo ja naprawdę marzę o tym, żeby mieć kiedyś Ducati. Jakby tam ktoś znajomy puszczał niedrogo jakąś V4, to daj znaka, to może ten...
To dwa motocykle, jeden dobry, drugi tani.
O, no dobra. Waldemar, słuchaj, Zapytałeś też o jakieś elementy wspornika przedniej lampy. Co to było?
Tak, no tutaj mam założony od innego modelu wspornik przedniej lampy. Trochę zrobiłem to na sztukę, bo nie mogłem się doczekać, żeby po prostu sprawdzić, jak to jeździ. No i nie żałuję, że założyłem taką prowizorkę, bo po prostu banan na buzi podczas jazdy. Oczywiście dawno, dawno nie jeździłem na motocyklu, który kręci się prawie do 15 tysięcy obrotów. W związku z czym te doznania po naszych programach, w których mieliśmy i Hondę, i Kawasaki, krótka przerwa była i teraz jak wsiadłem na ten motocykl, to naprawdę adrenalinka jest całkiem niezła.
Adrenalinka adrenalinką będzie, jak będziesz go odbierał. Natomiast dodam jeszcze tylko to, że motocykl jest naprawdę technologicznie bardzo zaawansowany. Zawias przedni jest pod kontrolą pewnie komputera.
Tak, tutaj sterownik silnika zarządza pracą zawieszenia. Można to indywidualizować oczywiście, jeżeli ktoś chce. Można mieć defaultowe ustawienia, które producent tam ma zoptymalizowane, więc niespecjalnie musimy się tym martwić, doktoryzować się z ustawienia zawieszenia. Robi to za nas motocykl.
Znając Waldemara, będzie się doktoryzował, będzie grzebał w tych wszystkich nastawach. Oczywiście pierwsze, co zrobi, to wyłączy trakcję.
Tak właśnie było. To, co Teodor zauważył po włączeniu zapłonu od razu, a front tylko działa, czyli wszystko pozostałe jest wyłączone i oczywiście ustawienie pode mnie, maksymalne hamowanie silnikiem i tak dalej, bo tych ustawień mamy mnóstwo, na przykład kontrola trakcji tylnego koła w pochyleniu, no wszystko to, tak jak Teodor powiedział, możemy sobie poustawiać. Ja od razu ustawiłem na taki największy performance i oczywiście race.
Ech, niedościgły Waldemar, czyli już w niedługim czasie będę miał drugą czarną krechę pod moim domem, kiedy to niedościgły Rocketem odjeżdżał, zapewne wykona to też na Ducati. Ja tego asfaltu nie będę szorował ani kostek na podwórku. Proszę Państwa, niedościgły Waldemar, nowy nabytek i Teodor, który zrobi wszystko, żeby ten motocykl był dobrze ustawiony, bo to jest bardzo ważne. Dzięki, Teodor.
Dzięki.
A jak będziecie mieli ochotę zapytać o coś Teodora, kupując nawet motocykl, jeżeli kupujecie cokolwiek, ja miałem jakiś taki moment w życiu, że byłem bardzo bliski 3 dziewiątek, przywiozłem go do Teodora, Teodor obejrzał i powiedział nie. I właśnie o to chodzi. Dobrze, mam nadzieję, że ty tego nie usłyszysz.
<laughs> Nie, oczywiście, że to jest zupełnie inny sprzęt i tak jak powiedziałeś, no polecam serdecznie ulica Jutrzenki u Teodora, najlepszy serwis Ducati w Polsce.
Do zobaczenia za czas jakiś. Kiedy pierwszy raz zobaczyłem Pan Amerykę, to efekt był porażający. To było mniej więcej tak samo, jak kiedyś pojawił się motocykl Który przez Harley'owców został uznany za coś bardzo szkaradnego, V-Rod, i oni wszyscy mówili, że to jest badziewie, że ten motocykl to się do niczego nie nadaje, bo to w ogóle nie ma nic z Harley'a, jakiś silnik wysokoobrotowy, po zakrętach chodzi dobrze i tak dalej, i tak dalej.
Czyli V-Rod.
Teraz za V-Roda wiele osób dałoby sobie łapę obciąć, bo jest już nieprodukowany, a nadal miłość do tego motocykla się pojawia. Jak się pojawiła Pan America, to miałem podobne wrażenia. Pomyślałem sobie, Boże, kto to kupi? Z boku wygląda to trochę jak MZ-ka. Były trochę niedopracowane. Miałeś pretensje do jakichś tam dyndających kabli na przykład.
Tak, i wtedy, jeżeli dobrze pamiętam, oceniłem go na 3,5. To była najniższa ocena, jaką dałem motocyklowi w całej historii, jeżeli chodzi o wystawianie im w ogóle takich not cyfrowych. Natomiast tam było bardzo dużo rzeczy do poprawy. Przede wszystkim zawieszenie aktywne, które aktywne było owszem, jak sobie o tym przypomniało, że takie ma być. Tam była taka pierwszy raz zastosowana chyba w Harley'u filigranowa stopka boczna. Jeżeli chodzi o kablologię, to wyglądało troszkę jak w takim kadecie u wujka instalacja LPG. Po prostu wszystko tak rzucone, bo musi gdzieś być, nie? I to się zmieniło.
No właśnie, bo miałeś okazję jeździć najnowszą wersją i tutaj się pojawiają, delikatnie mówiąc, pozytywne emocje.
Oczywiście i wygląda na to, że naprawdę inżynierowie z Milwaukee wyciągają wnioski z tego, co klienci raportują. Pan Ameryki przede wszystkim pokonują już setki tysięcy kilometrów. Mamy w Polsce parę podróżników, którzy objechali świat dookoła swoją Pan Ameryką i to właśnie pierwszą wersją. Z drugiej strony, ja pamiętam silnik z Pan Ameryki, który się tam telepał, grzał jak głupi. Tego już nie ma. On teraz jeździ naprawdę aksamitnie, płynnie, delikatnie, nie telepie się na postoju, nie jest narowisty na wolnych obrotach przy ruszaniu. Biegi wchodzą po prostu wzorowo, jak w japońskich motocyklach. Plus druga rzecz, kablologia została uporządkowana. Tam zniknęły trytytki, pojawiły się dedykowane zaczepy. Przewody są poprowadzone w tych miejscach, w których fabryka przemyślała, że one jednak będą szły optymalnie. Zniknęły te takie długaśne, dyndające przewody wysokiego napięcia do świec idące. Jeżeli chodzi o wyświetlacz, no to tam nadal nie mamy wpływu na to, jaki będzie układ, co będziemy widzieć w pierwszej kolejności. Są raptem dwa tryby pracy, czyli taki wzbogacony i podstawowy. W podstawowym wszystko jest idealnie widoczne, w tym wzbogaconym no niestety czcioneczki są nadal ciutek za małe, ale za to jednak wszystkie informacje znajdziemy. No, Ja byłem bardzo, bardzo pozytywnie zaskoczony. Plus wersja ST, którą teraz miałem do dyspozycji, wizualnie wygląda lepiej.
Widzisz, i tutaj powinienem się podrapać głowę i powiedzieć, myliłem się, bo rzeczywiście jak rozmawiam z salonami Harley'a, szczególnie z Twin Peaks Harley Davidson Warszawa, oni mówią, że to jest bardzo dobrze sprzedający się motocykl, czyli wiesz co, to tak Porsche kiedyś zrobiło. Robili klasyczne Porszaki i nagle zrobili czterodrzwiowe Porsche. I ktoś powiedział, po co? No po to właśnie, żeby ktoś, kto jest oddany marce, mógł robić rzeczy, których nie mógł robić tym takim klasycznym Porschem, czyli zapakować rodziny na przykład. Tutaj pojawiła się opcja, że mieliśmy motocykle, które były cruiserami, pięknymi cruiserami, motocykle turystyczne, elektry, nie elektry. I ktoś doszedł do wniosku, że Harley'owiec też lubi czasami dać po krzaczorach. I też z tego powodu zostajesz dalej w marce, zostajesz dalej jakby oddany marce Harley Davidson, ale masz motocykl, na którym podróżujesz. Sam powiedziałeś o bardzo dużych trasach robionych na tych sprzętach i rzeczywiście on się do tego nadaje. I powiedz mi, bo powiedziałeś o silniku, rzeczywiście bardzo miękko i płynnie pracującym, natomiast czy to jest paliwożerne, bo przy dalekich trasach, szczególnie gdzieś w krajach, gdzie stacja benzynowa nie jest na każdym kroku, choć i w Polsce to się zdarza, że trzeba jechać kupę kilometrów, i ile naprawdę pali przy takiej rozsądnej jeździe na drodze?
Mamy 150-konny silnik 1200, czyli moglibyśmy się spodziewać, że będzie jednak swoje wciągał. Nie, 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 nie. To on się mieści spokojnie w 5 litrach na 100 kilometrów. I to pamiętajmy, że ja ten motocykl wziąłem nie na taką przejażdżkę dookoła miasta. On został stworzony do tego, żeby jeździć po drogach, po drogach utwardzonych, no bo to ta wersja klasyczna Pan Ameryki jest do tego, żeby zwiedzać nią te wszystkie krzaczory, męczyć ją w błocie. Natomiast ST jest do jazdy po drogach jednak asfaltowych, co nie zmienia faktu, że pojechałem nim w góry. Pojechałem nim w te prawdziwe góry, czyli troszeczkę dalej niż świętokrzyskie, <laughs> moje do tej pory póki co ulubione, bo najbliżej. No i nawet podczas jazdy po takiej bardzo ciasnej serpentynie do zamku w Rytrze było fajnie, bezpiecznie, przewidywalnie. Ten motocykl nie kładzie się w zakręty na siłę. Jest niższy od poprzedniej Pan Ameryki przez mniejsze, bo 17-calowe koła, dlatego też mamy bardzo pewne oparcie na obie strony. Nie zaskoczy nas tak naprawdę, nie zerwie nam się w sposób nieprzewidywalny, bo mapa zapłonu została napisana w taki sposób, żeby moc była dodawana miarowo, bardzo liniowo i gładko. On jest niesamowicie elastyczny. Możemy na piątym biegu jechać 60 na godzinę Odwinąć i nie to, że on się raptem zacznie dusić, krztusić i prychać z tyłu. Nie, on się zacznie spokojnie rozpędzać, bez szarpania, nie będzie przy tym jeszcze do tego taki telepiący się, nerwowy i ten, tylko miarowo przyspieszy nam do takiej prędkości, jaką chcemy. Oczywiście do wyprzedzania lepiej jest zredukować ten jeden bieg. Plus następna rzecz, no ewentualnie mógłbym tutaj łyżeczkę dziegciu dać do tej recenzji. Quick Shifter, który po raz pierwszy pojawił się w tej marce. Fabryczny Quick Shifter, działający oczywiście góra-dół, czyli Quick i Down Shifter, pracujący wrednie momentami. Tak lubi się wbić po prostu, tak jakbyś szarpał się, siłował się ze zwrotnicą kolejową i na raptem robi taki pstryk, jedziemy.
Wiesz, no może za mało odjąłeś gazu przy zrzucaniu, a za mało dodałeś przy wrzucaniu w górę, bo to niektóre motocykle nie lubią takich rzeczy, one muszą mieć wyraźną informację, schodzimy z obrotów albo dodajemy ognia. Jak już mówiłeś o shifterze, to przejdźmy do skrzyni biegów, bo skrzynia biegów w Harley'u, ja przywykłem do tego, że działa jak przeładowanie Winchestera. Jak to się odbywa w Pan Americe?
I to jest właśnie bardzo ciekawe, bo zobacz, miałem na początku roku Street Glide'a. Street Glide'a w wersji Ultra i tam mi się wydawało, że naprawdę Harley bardzo mocno popracował nad skrzyniami biegów, nawet do tych touringów, do tych ciężkich cruiseropochodnych motocykli, bo chodził bardzo, bardzo elegancko. Te wszystkie przełożenia się łączyły nie z takim przeładowaniem, tylko z pstryknięciem. Później jeździłem Fatboyem, w którym jednak mamy powrót do przeszłości, czyli wbicie jedynki wiąże się z małym epicentrum trzęsienia ziemi w okolicy. Natomiast jeśli chodzi o te silniki Revolution Max, bo one bodajże tak się nazywają, i nowe skrzynie biegów, które zostały do nich stworzone, no to jest tak jakby troszkę pomiędzy. One są bardzo precyzyjne, czyli nie ma mielenia na siłę w poszukiwaniu neutrala, bo on wchodzi, jeżeli oczywiście mamy ten ciutek wyczucia w stopie, bo też trzeba się przyzwyczaić, ale po jednym dniu jazdy ja przestałem w ogóle mielić w poszukiwaniu neutrala, bo on wchodził sam. Wszystkie przejścia między pozostałymi biegami to też szło naprawdę bardzo fajnie.
Igor, a teraz słówko na temat, bo mówiliśmy o długich trasach. Pozycja za kierownicą i komfort jazdy.
Okej, następna sprawa, czyli siodło, które mamy zainstalowane. To jest kompletnie inna konstrukcja niż poprzednia Pan America. Faktycznie to jest motocykl z nastawieniem na nieco krótsze trasy, już nie takie objeżdżanie świata dookoła, tylko może powiedzmy objechanie kraju albo swojej części kontynentu.
Standardowo jest kanapa niedzielona, taka pojedyncza, duża i tutaj nie mamy za bardzo możliwości regulacji, bo oczywiście cały czas mamy możliwość z katalogu akcesoriów dobrania tej kanapy dzielonej i nawet jeszcze możemy obniżyć ciutek ten motocykl, bo bazowo mamy, jeżeli dobrze pamiętam, 830 mm tutaj w kłębie. To można obniżyć do 790. Niektóre nakedy są tak niskie.
Dobrze, pamiętam, bo teraz kwestia pakowania się na motocykl. Oczywiście jak to Harley masz pewnie wszystkie możliwe typy kufrów. Za pierwszym razem, kiedy testowaliśmy pierwszy model, mieliśmy pretensji troszkę do tego plastra pod kufer tylny. Czy to się zmieniło?
2,5 kilo ładowności, też pamiętam, jakby to było wczoraj. No, katalog akcesoriów do tego motocykla został bardzo wzbogacony, bo musimy oddać jednak honor Harley'owi. Został pierwszy model Pan America wypuszczony tak na ostatnią chwilę. Oni jeszcze nie mieli tego wszystkiego dopracowanego tak, jak to powinno być. I faktycznie dzisiaj, jeżeli pójdziesz do salonu, można spokojnie na ten tylny element pod siedzeniem zamontować akcesoryjny stelaż mocujący kufra centralnego, który będzie miał większy udźwig. To już te 2,5 kg przestaje cię interesować. Plus motocykl został zaprojektowany do tego, żeby jeździć z fabrycznymi kuframi. Tak jak na przykład w Hondzie to jest, że kupujesz, dajmy na to Africa Twin i zakup dedykowanego zestawu kufrów to jest takie po prostu pstryk, masz, podchodzisz, zakładasz, jedno przekręcenie kluczyka, one są zainstalowane naprawdę fajnie. Myślałem, że podobnie jest w KTM-ie, przy czym w momencie, kiedy jeden z kufrów mi po prostu spadł, doszedłem do wniosku, że no nie, to nie o to chodzi. Natomiast w Harley'u mamy jeszcze do tego wybór kilku różnych rodzajów kufrów. To nie jest tak, że mamy tylko srebrne albo tylko czarne, ale na te stelaże fabryczne wchodzą też inne dodatkowe akcesoria, czyli możemy na przykład bagaż miękki wozić, możemy zdecydować się na kufry metalowe albo plastikowe, możemy też zdecydować się oczywiście cały czas na akcesoria oferowane przez podmioty trzecie.
No dobra, to na zakończenie już naprawdę definitywne. 3,5 dałeś tamtej wersji, pierwszej wersji. Ile dzisiaj?
To już jest motocykl na pełną piątkę. Naprawdę bardzo fajna maszyna. Polecam serdecznie.